Właśnie znajduję się około trzech mil od Dover. Podążam na prom i będę przeprawiał się do Francji, a po to, żeby zacząć mega przygodę. Czyli wycieczkę pod tytułem Do Polski przez Alpy. Cały terminal portowy. A u góry przepiękny, przepiękny zamek Dover. Kiedyś tam pojadę. Kiedyś wam go pokażę. Hello. Oh. Yes. That's the one. Full vaccinated. <laughs> Hello. Uh, you need probably the booking number, isn't it? Okay, just give me a second. Yeah. Lovely. Thank you so much. Thank you. Okej, odprawę mamy za sobą. Myślałem, że gorzej będzie, szczerze mówiąc, kurczak, bo wiecie, Anglia już nie jest w Unii Europejskiej. E, no i głupoty teraz są straszne. E, okazało się, że kurde dosyć prosto. E, udajemy się teraz na linię czterdzieści trzy e, i, i będziemy czekać na załadunek. czterdzieści trzy. To chyba tu. I wjeżdżamy na prom. Zaraz zobaczymy, czy nas skierują na górę, czy do przodu. Takiego systemu mocowania to jeszcze nie widziałem, kurde. Całkiem świetnie, powiem szczerze.
Idziemy coś zjeść. Czy udało mi się dojechać do promu? O, zobaczcie, takie oto jedzonko dostałem w cenie biletu. E, są to frytki i warzywka i jakiś tam kurczaczek, szaszłyk kurczakowy. I tematem tego wyjazdu będą, e, będzie właściwie Polska tak naprawdę, bo, bo docelowo udaję się do Polski, do Szczawnicy, e, ale żeby tam dojechać, przejadę przez Alpy i zaliczę jeszcze te przełęcze, których do tej pory nie udało mi się zaliczyć. Opowiem wam teraz, jak wyglądał mój wyjazd. Po prostu wow, sytuacja była tak napięta w pewnym momencie, jak baranie jaja. Już myślałem, że nie wyjadę dzisiaj w ogóle. E, Okej. Całą historię w skrócie mniej więcej było to tak, że <clears throat> właściwie to powinienem już płynąć wcześniejszym promem o szóstej pięćdziesiąt. Niestety płynę promem o dwunastej dwadzieścia pięć, ponieważ, i teraz już mówię wam, <clears throat> mój e, ubezpieczyciel od motocykla nie dosłał mi zielonej karty, a niestety w tym całym burdelu z tym Brexitem e, karty e, są wymagane jeszcze i to słuchajcie teraz, przez dwa dni. Przez dwa dni e, Unia Europejska wymaga od Brytyjczyków zielonej karty. Od drugiego sierpnia te karty zostaną zlikwidowane, tak jak było wcześniej, więc że Brytyjczycy będą mogli, się podu- będą mogli podróżować po Unii Europejskiej bez zielonej karty. Ale niestety te dwa dni robiło dla mnie różnicę, ponieważ te dwa dni spędzę we Francji. A jak wszyscy wiemy, Francuzi bardzo nie lubią Anglików. I no, mogłoby dojść do takiej sytuacji, że na przykład jakiś nadgorliwy policjant by mnie zatrzymał i wtedy bym miał bardzo wielki kłopot, bo nie miałbym zielonej karty. Więc no, eh, musiałem na tą kartę poczekać. Sprawa została rozwiązana w ten sposób, że rano dzisiaj zadzwoniłem do ubezpieczyciela, jak tylko otworzyli biura. No i yy, no, oczywiście przepraszali, że ta karta nie doszła na czas, bo miała przyjść w piątek, miałem już ją mieć wczoraj. Najpóźniej, najpóźniej, bo zamówiłem ją o, kilka dni wcześniej. Pani mi obiecywała, że będzie w przeciągu dwóch, trzech dni. Niestety nie przyszła. No więc dzisiaj rano przysłali mi linka do wydrukowania tej zielonej karty. Więc sobie ją druknąłem ładnie na zielonym papierze, wygląda jak oryginał. Więc yy, mam. I tak naprawdę to mnie wstrzymało, powiem szczerze, wiecie. A no, więc w tej, w tej, w tej, w ogóle w tym całym zamieszaniu, jak tylko tą kartę dostałem, jak ją drukowałem, to kupowałem w tym samym czasie bilet na prom. Dodatkowo jeszcze babka ze Szczawnicy się odezwała, że jednak ma wolne miejsce, jeden pokój i może mi go zatrzymać, więc super, bo chyba skontaktowałem się z milionem w ogóle tam domków i każdy mi mówił, że nic nie ma. No więc no, jak na razie tak.
Nastrój super, słuchajcie. Dzisiaj będzie raczej nudny dzień. Przeskok około sześćset, chyba siedemset kilometrów, coś takiego. Pod wieczór będę szukał kempingu, więc no, na pewno ciekawych zdjęć z dzisiejszego dnia nie będzie. Może coś tam na kempingu się później jeszcze odezwę. No, a jutro, a jutro już chyba zaczną się jakieś przełęcze po stronie francuskiej, alpejskie. No ale dobra, to zobaczymy jutro, a na dzisiaj, na chwilę obecną to wszystko. Do zobaczenia z kempingu. Pokażę wam później jeszcze tylko, jak będę schodził, wyjeżdżał z promu, no i oczywiście drogę do kempingu. Trzymajcie się. Peace. Słuchajcie, dopływamy do Calais. Wow, ale czad. Jak widać, już płynęliśmy do Redy i niedługo płyniemy do portu i zaraz będziemy zjeżdżać z promu. Yeah! <laughs> Nie mogę się doczekać.
Have a place somewhere in the heart. I'm trying to fill it with
Ale bomba, jesteśmy we Francji.
something inside in my head. And it cries in my bed. Singing in my memory, singing in my memory,
No, więc tak, mała krótka przerwa na rozprostowanie kości. No jak na razie się jedzie ok, e, mało ruchu, ale pewnie dlatego, że to jest autostrada, a autostrady we Francji są cholernie drogie, więc y, na pewno jeszcze się zdziwię, ile za to zapłacę. Przypuszczam, że za odcinek od Calais do y, Remy zapłacę około trzydziestu juraczy. Nie cieszę się z tego powodu, ale niestety z tego względu, że dzisiaj jestem mocno opóźniony, no muszę nadrobić czas.
singing in my memory,
O, o. Właśnie jadę tam.
singing in my memory.
Is it close or not?
Huh?
It is close?
Uh, I think yes.
Oh.
Uh, yes, it's closed since um, uh, seven p m.
Oh. Nine, uh, seven.
Yes.
Oh. So what I can do now?
Is it uh, an emergency?
<laughs> Yeah.
Yes.
Yeah.
Uh, maybe you can talk to someone.
Do you know someone here?
Uh, I'm going to, to see.
Lovely, thank you.
Uh, this young boy is going to to talk to uh, the boss of the restaurant, and uh, she she will uh, call the the boss of the camping.
Oh, okay.
Okay, donc you can wait uh, here for now.
Ah, all right, okay. Okay.
Okay.
Yeah, all right, I will. I, I don't have other choice.
Uh, <laughs> yes, I'm sorry for your emergency, huh?
<laughs> All right, thank you.
But uh, she's gonna she's gonna come. Okay, she's gonna come here.
All right. Okay, thank you. Thank you so much. Merci. Udało się. Pani przyszła specjalnie dla mnie i jedzie pokazać mi, gdzie mogę się rozbić.
Ça, ça va la petite place là pour mettre la tente?
It's, it's good.
Ouais.
It's, it's good.
Ok. On se voit demain.
Yeah, yeah. It's fine. <laughs> Okej. Po całym dniu jazdy udało się dojechać na camping. E, nie wiem, jak się nazywa. Podam wam w opisie. E, no ogólnie camping jest duży. Naprawdę niezły. Taki moloch. Zobaczcie. To jest tylko, to jest tylko część jakaś tam. Ja dostałem jakiś taki trawnik, kurde, w spadku przy samych kiblach, ale to dobrze, bo nie trzeba daleko chodzić. A, no i tak. Gleba jest trochę, kurde, mokra i grząska, więc musiałem podłożyć pod stopkę, kurde, korę drzewa taką grubą, żeby mi się nie zapadała. No i to tak. Teraz szybko rozłożę namiot. I teraz szybko rozłożę namiot i coś zjem. Później się przejdę tylko tutaj dookoła. Widzę, że strasznie dużo komarów tutaj, także kurczę, chyba szybko pójdę spać, bo strasznie nie lubię komarów. Jeszcze tylko tak informacyjnie, dzisiaj zrobiłem pięćset kilometrów plus sto, sto sześćdziesiąt w Anglii, do Dover chyba to jest, tak? Bo sto mil chyba tam, jakoś tak. A, no więc no weszło tam sześćset, sześćset pięćdziesiąt. E, trochę gnałem autostradami, dlatego że byłem spóźniony, ale później połowę drogi robiłem już drogami drugorzędnymi albo szybkiego ruchu. E, no dobra, e, w takim razie biorę się za jedzonko, pogadamy później. Na razie, hej, bo komary mnie zaraz jedzą.
Jest godzina, słuchajcie, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Byłem tutaj o godzinie około dwudziestej dwadzieścia, coś takiego. Ostatni gwizdek, recepcja była już zamknięta, ale pani specjalnie przyszła i pokazała mi miejsce, gdzie mogę się rozbić. No niestety nie zatrzymałem się dzisiaj nigdzie, żeby kupić coś do jedzenia, więc jestem zmuszony zjeść makaron z grzybami na wieczór. Jutro zrobię jakieś zakupy. Ale chciałem wam powiedzieć, że po prostu camping jest niesamowicie olbrzymi i fajny, tyle tylko, że komary po prostu zjadają mnie żywcem. No masakra po prostu, jest ich tu miliony. Spsikałem się już jakimiś kurde preparatami, które mam, ale niewiele to daje. Po prostu nie mogę się od nich odpędzić, kurde, słuchajcie, no kurde, jak jakieś myśliwce dosłownie. No także masakra. No więc tak, droga była bardzo fajna, ale nudna. Dlatego, że cały czas praktycznie drogami szybkiego ruchu albo autostradami. Jeszcze do połowy jechałem autostradami, później drogami szybkiego ruchu i na sam koniec wskoczyłem drogi drugorzędne. No i wtedy zaczęło się robić fajnie. Fajne światło się pojawiło oczywiście, bo słońce było już ku zachodowi. Ja takie światło uwielbiam jako fotograf, więc no, było na czym po, po oko zawiesić. A, no a teraz, jak sami widzicie, zjem tylko, zrobię backup z dzisiejszego dnia wideo i idę spać wcześnie tak naprawdę, żeby jutro wcześnie wstać. I jutro już będę jechał w kierunku Alp francuskich, więc nawet może jutro już jakąś przełęcz zaliczę. No, mi się wydaje, że jutro będzie na pewno dużo ciekawszy dzień niż dzisiaj. Okej. No więc tyle z dzisiaj. Do zobaczenia jutro rano. Na razie.
Save you in my memory.